Siemano, witam się na moim kanale, ja jestem Potasek i chciałem wam przypomnieć, że już jutro startuje mój serwer EasyHC alcacore kropka p l na wersji jeden osiem osiem. I P macie w opisie, tam jakieś social media, Discord. Yy. I tak, na samym wstępie chciałem wam powiedzieć, że losuję rangi, dziesięć V I P ów, pięć S V I P ów, jednego sponsora na moim serwerze. Wystarczy zostawić łapkę, zostawić suba i napisać komentarz ze swoim nickiem. No to taki sponsor dwadzieścia złotych, S V I P dziesięć złotych, a V I P pięć złotych. No to taki giveaway na moim serwerze dla was. I po drugie, gildia, założyciel gildii, która będzie miała ponad dziesięć osób, otrzyma rangę sponsor. Czyli jak będzie, y, założyciel zrobi gildię, no to, y, która będzie miała ponad dziesięć osób, no to do, otrzyma rangę sponsor. Myślę, że takie spoko będzie. No i po trzecie, jeżeli jesteś graczem, znalazłeś jakiś błąd, napisz, napisz do mnie na Discordzie lub na, e, Discordzie serwera. To ja tam zobaczę i otrzymasz case'y albo rangę, tak? Otrzymasz case'y albo rangę za to, że znalazłeś błąd. Możesz też podsunąć, e, jakieś fajne plany na następną edycję, co do poprawy, co by można było zmienić, co by było można dodać. To też byś jakieś case'iki, jakąś rangę otrzymał. E, zapraszam każdego na serwer, ponieważ to jest pierwsza edycja. Jeżeli komuś się nudzi w wakacje, e, nie ma co robić. E, w sobotę o osiemnastej zapraszam każdego, trzeciego lipca, pierwsza edycja EasyHC. Taki serwer jak Dragon, EasyHC, bo dużo osób teraz gra na Megadropach, ale EasyHC better. Więc wbijajcie i co? To chyba tyle. Nara.